Jo, siema, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w... Yy, czekaj, w Bedwarsy. A wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, tylko trzydzieści subskrybentów. Ze mną jest...
Zielony.
Yy, a my gramy w co? Ze sobą, czy nie wiem.
Eee, możemy szybko.
Może ze sobą.
Dobra.
No to ze sobą w tort.
Gdzie tort?
Na samej górze.
Tort. Tort dwa czy tort jeden?
Jeden.
No ale tort jeden jest w grze. A tort dwa, a tort dwa yy, ten, kolejka zero na szesnaście.
A.
Szybko, dawaj.
Dobra, bo ja już byłem w grze, idę tam do ciebie.
Dawaj farma tutaj, jeden osiem, jeden, zero osiem.
Dobra.
Farma.
Karma?
No.
Zielona.
No jest już ktoś. Dawaj niebieska.
No.
Zium, zium, zium. Ciekawe, czy babcia zmniejszyć roślinki.
Nie da się.
Ej, my będziemy tutaj. Od razu budujemy się do emeraldów.
Ty się budujesz, taka taktyka jak wczoraj. Kurde, jak tu dziwnie.
Tak, gdzie jest, że... Tu jest żelazo. Dobra, ale daj mi całe żelazo.
Daję ci. A. I złoto?
No, złoto najbardziej. Od razu, jak będziemy mieli diaksy, to ja tylko z żelaznym mieczykiem idę, a jak będziesz miał siebie...
Dobra, już chyba.
Kurde, nie zebrałem. No daj złoto. Jedno, jedno, złoto. Ja idę z żelaznym mieczykiem, a jak będziesz miał złoto, to kup sobie zbroję.
Dobra. Najpierw stone łóżko. Dziwna mapa trochę.
Wiem. Ja buduję się prosto.
Dobra.
Kurde, straciłem wyczucie budowania się.
Hm.
Ale jak to jest tak blisko, że ja od razu buduję się ten, żeby szmaragdy, obsydian, zbroję. A ty jak będziesz na tym masie, to dobuduj się do diaksów.
Dobra.
Jestem po szmaragdach,
Dobra. Zaraz będę.
ale do diaksów się buduj.
Dobra.
Cztery spawnedy, dobra. Zielo zieloni się budują.
Wiem.
Wsparcie. Dawaj, szybko, szybko.
No miałem do diaksów.
Ale nie do diaksów, jak ja potrzebuję wsparcia, to nie, to nie do diaksów.
No to dobra, idę, jestem. I jestem.
Zieloni, zieloni, jak będą iść.
Kurde.
Dobra, ja idę osiem szmaragdów na obsa zamienić.
Dawaj, bo on tu jest.
To weź się z nim klep tam, a ja idę osiem szmaragdów na obsa zamienić.
O kurde. To szybko. O kurde, jak klepie gość. Co jest?
Set.
On miał tylko żelazny miecz, jak klepał.
Też miałaś tylko żelazny mieczyk.
Mm. I wełna.
Jak obudował fajnie.
No bo tam płotki są, nie, jak zniszczyłem płotka, to nie ten. Nie mogę.
Aha, czyli zostanie nam jeden obsydian.
Mm.
Ja bym to zrobił, wiesz, o tak.
No to rób.
Kup sobie zbroję.
Dobra.
Ja dobuduję się do diaksów.
Kurde, nie stać mnie jeszcze. Szy...
Ej, zielony, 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 zielony.
Dobra.
Chodź.
Idę, idę. Ale pomóc ci, czy chronić, żeby zielony nie przyszedł?
Zielonego.
Dobra.
O kurde. Jak zahaczyłem, prawie spadłem.
Co?
Po co żelazo i złoto wyrzucasz?
Nie wiem, nie wyrzucam. Zielony! Ma żelazny set, ma żelazny set.
Czekaj, mam fajerkę. Ja też, my też mamy. Ja mam firebola, gdzie ty jesteś?
Kurde, serio. Na środku! W emeraldach. Mam jednego emeralda przypadkiem.
Rzucam.
No we mnie prawie! Idzie!
Gdzie?
Do nas! Dobra.
Lepany.
Masz emeralda.
Nie mam.
Ja idę na wojnę. Albo nie, bo drugiego emeralda.
Cztery diaksy, kupuję nam sharpnessa.
Mam drugiego.
Dobra. To do Ender Chesta włóż.
Mm.
Sharpness.
Ja idę się tam z nimi lać.
Dobra. Ja golemika postawię.
Dawaj do zielonych.
Dobra, podbijamy do nich.
Zielony, zielony!
Dawaj, podbijamy do nich, po prostu rozwalamy im łóżko.
Kurde, gdzie mój żelazny miecz?
No.
O, tu jest. Dobra, nie, bo wywaliłem go. Do zielonych, dawaj na łóżko.
Ja mam T N T, ale też mam, mam siedem T N T, ale czekaj na mnie, sam tam nie idź.
To dawaj. Zielony!
Powiedz, czy oni mają obudowane.
Fajerką mnie! Strzela z łuku. Dawaj go, dawaj go!
Oni, oni mają coś obudowane?
Dobra, sklepałem go, siedem emeraldów.
Dobra, idź odłóż, idź odłóż.
Idę.
Gdzie kolejne?
Mam trzy serduszka.
Oni mają obsa, mają obsa, mają obsa.
O kurde. O, widzę golema obs- yy, dałeś, obstrałeś.
Yy, dawaj tam, trzeba... Gonią mnie, gonią mnie. Trzeba silverfishe, żeby oni się nimi zajęli. Yy, diaksowe kilofy. Ty kup silverfishe jak najwięcej.
Mam jednego, mogę.
To ja też kupię silver... Ale nie idź jeszcze, nie idź jeszcze.
Dobra, mogę, mogę drugiego jeszcze.
Ja mam dwa, trzymaj, rzucę ci.
Dobra. Do Ender tego daję rzeczy. Zwykłe nic nie ma, dobra. Na nich?
Yy, no.
Idzie, idzie!
Dawaj go, no sklep. Mam diaksowy kilof.
Dawaj ich.
Dobra.
Kurde!
Dobra, podbijamy im do bazy. Serio, zabili cię?
Tak, zabili mnie.
Ty czemu rzuciłeś silverfishe? W bazie mieliśmy je rzucić.
A.
Jezu. Idę na diaksy, żeby szybciej nam rzeczy wyrzucało.
Mhm.
Albo nie, idziemy od razu po... Y, ulepszymy sobie na... osiem, siedem, na zbrojki i lecimy na nich. Ty, ty ich tam klep, ja będę kopał i niszczył łóżko.
Dobra. Dobra.
A, i kup sobie deksową zbroję, kup sobie deksową zbroję.
Iść! Dobra. Czekaj, za ile ona była? Yy, sześć emera- yy, emeraldów, dobra, kupuję.
Też.
Mm.
Trzymaj jedn... Ja rzucę tam im jednego silverfisha.
Mam. Gdzie?
Dawaj, szybko. Idziemy, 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 idziemy.
Ja mam też jednego.
Rzucają nam.
Ała! Kurde!
Serio, silverfishe cię zepchnęły.
Tak, nie widziałem ich!
<laughs>
Przeszedłem obok nich po prostu. Czemu golem?
Dobra, czekaj.
Dobra, nieważne.
Yy, upgrade zbroja, lecimy.
Ja nie mam nic!
Weź kupię sobie kup mieczyk.
Mam ja zbroję? Mam. Yy, mieczyk.
Zbroi byś nie,
Co?
zbroi byś nie stracił.
Dobra, ja odkładam rzeczy i ten.
No. Ile emeraldów mamy?
Trzy.
O?
Trzy.
Dobra, ja też sobie kupię ten.
Do zielonych?
No czekaj, ja też sobie kupię zbroję.
Mam zielony biega na emeraldach. Bić go?
Yy, nie bij, nie bij, bo zginiesz.
On może do nas. No, idzie do nas.
Item shop, zbroję, ale mamy golema.
Dobra, ale on u nas będzie zaraz.
Dobra, lecimy.
Kurde, klepie mnie.
Nie mają, oni nie mają deksowych zbrojek.
Dobrze, ale klepą mnie.
Dawaj szybko, no. Lecimy na nich.
No kurde, nie mogę się normalnie tu.
Dawaj, chodź.
Dobra, chwila, no bo nie mogę przejść.
No szybko, bo oni mają tu silverfisha.
Wiem, że mają.
Gościu ma złote jabłko, dawaj szybko, no.
No już idę do nich, idę.
Tadzio stawia T N T.
Paździoch.
Sobie most zniszczył. Dawaj, dawaj, no.
Mają, jeden ma diaksowy.
Uwaga! O kurde, jak mnie wywaliło.
Dobra, dawaj go, dawaj.
Niszczę im łóżko.
A to ty, kurde.
Dawaj. Ale Jeszcze dziesięć minut.
No ja...
dziesięć. O co ci chodzi? Ja mam czas ustalony. Dajcie to wyjścia z odcinku. Zawsze. Musicie zrobić problem.
Dobra, zabiłem go, dawaj. Kurde, dobrze. Zniszczyłeś? Nie widzę go.
Tak. Klepiemy. Mam mało H P, mam mało H P. Pomóż, pomóż, pomóż. Dobra.
Ja już pięciu sklepałem. Jest jeszcze jeden.
O co ci chodzi?
On ucieka.
Masz pochę, nie wiem. Ja mam ustalony czas,
Ej, bo my wygramy teraz.
No, dawaj zielonego.
ale dlaczego?
Tadzio. Przegrasz, Tadzio.
Ja go załatwię.
Nie, spokojnie, ja rzucę mu silverfisha. Tadzio, trzymaj silverfisha.
Dawaj go, dawaj, do. Dobrze!
Dobrze. Dobra. Ja kończę.
Dobra, myślę, że na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara widzowie, pa! Powiesz coś?